Cześć kochani, witajcie. Z tej strony Mikołaj. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy mieli okazję spotkać się na waszej imprezie i wyczarować niezapomnianą zabawę przez całą noc do białego rana. W celi siedzi trędowaty i jąkała. No i tak siedzą, siedzą i ten trędowaty zaczyna sobie po kolei, wiesz, odrywać elementy ciała, nie? Bierze nos, odrywa, okręca, wyrzuca za kratę, za chwilę ucho, wyrzuca za kratę. A jąkała do niego, ty, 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 ty tak widzę, po, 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 powoli stąd spie, spierdalasz? Możliwość tego, że spotkam się z fajnymi ludźmi, e, że będę z nimi mógł się pobawić, e, poszaleć, dostać od nich e, fajną energię. To tak chyba to najważniejsze. Której? <laughs> Nie no, jeśli chodzi o, o imprezy, to, to nie ma chyba czegoś takiego, yy, czego nie lubię. Może faktycznie czasami jest tak, że po imprezie yy, najlepiej poszłoby się do łóżka położyć, nie zwijałoby się sprzętu, ale na co dzień zajmuję się prądami, elektrycznością, że tak powiem, dlatego nigdy na imprezach nie brakuje mi energii. Taki żarcik, haha. Osobiście lubię czasami posłuchać muzyki jazzowej albo takiej kapeli, którą pewno znacie, Postmodern Jukebox. To są fajne, bardzo fajne utwory w nowych aranżacjach, właśnie takich jazzowych, dlatego polecam. Uwielbiam gotować, więc bardzo lubię jeść, bardzo lubię próbować nowych dań, nowych smaków, no ale też lubię dobrego drinka. Nie powiem, że nie. Bez fajnych ludzi, bez dobrej energii z ich strony, z energii z mojej strony, tak, bo to przekłada się i działa jakby w dwie strony, no ale przede wszystkim no bez, bez fajnej atmosfery, bez, bez fajnych ludzi, bez których naprawdę ta impreza by się nie udała. Na wakacjach nie byłem dosyć dawno. Właściwie to zeszłoroczne wakacje to był taki bardzo krótki wypad nad jezioro, na działkę. Ale jeśli mam możliwość, to lubię jeździć po Polsce i zwiedzać nasze ciekawe, ciekawe miejsca. A jak wypoczywam? Wypoczywam najchętniej, kiedy gotuję. Wypijam drinka, to po pierwsze. Po drugie, e, myślę nad tym, co się działo, jak się działo i co ewentualnie mógłbym zrobić lepiej. Moją największą wadą jest to, że nie mam wad.
Jestem zaradny na pewno. Poradzę sobie praktycznie z każdą rzeczą, bądź próbuję sobie poradzić z każdą rzeczą i rzadko mi nie wychodzi. Po drugie, jestem odporny na stres, co też przydaje się faktycznie w trakcie prowadzenia imprez, bo zdarzają się różne sytuacje, nad którymi trzeba zapanować, więc akurat przydaje mi się to dosyć często. A po trzecie, mam mocną głowę. Nie lubię, kiedy impreza się kończy.